Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam co nieco o PlayStation Portal. Jestem po... Hej! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam co nieco o PlayStation Portal. Jestem po roku użytkowania, więc uważam się za osobę kompetentną do opowiadania Wam o tym. Zapraszam do oglądania. Dowiecie się m.in. o guzikach, funkcjach oraz czy warto to zakupić. Mamy nasze cacko i otwieramy. Ja mam je w takim zacnym pudełku, jest taki dyndziel na ładowarkę, ale niestety, kiedy je zamawiamy normalnie, przychodzi bez pudełka, ale przychodzi z za to super szybkim kablem PlayStation na USB-C, co jest mega plusem. Tak się prezentuje PlayStation Portal w całości. Mamy tutaj zwykłe guziki, takie jak w klasycznym DualSense, tylko po prostu przykładane takim ekranem. Z drugiej strony, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak to dokładnie wygląda, mamy tutaj guzik głośności, guzik wyłączenia i jeszcze jeden guzik, który nie wiem, dlaczego tak naprawdę służy. Mamy klasyczne R1, R2, L1, L2, no i miejsce na kabel ładowania USB-C, które znajduje się tu. Skoro mamy to za sobą, możemy przejść, jak wygląda to, kiedy jest włączone. Uruchamiamy włączeniem przycisku tutaj, nie mylcie z tym, tylko tu uruchamiamy. To jest trochę inne niż na innych konsolach w PlayStation, no ale tak jest, po prostu trzeba się przyzwyczaić. Włącza się. W tym czasie może opowiem co nieco, czy uważam, że to się opłaca. Ogólnie, jeżeli chcemy grać z prawdziwej konsoli, w sensie, bo są dwie opcje, możemy grać z naszej konsoli i to tylko udostępnia ekran, albo grać przez chmurę. Jeżeli chcemy grać z naszej konsoli, uważam, że to się nie opłaca. No ponieważ jeżeli chcemy to mieć, no to musimy też kupić swoją własną konsolę. A lepiej po prostu kupić sobie inne urządzenie, które to obsługuje jakby w cenie już po prostu. A jeżeli chcemy grać... O chwila, muszę coś pobrać przy okazji. A jeżeli chcemy grać po prostu przez chmurę, wtedy tak, moim zdaniem to się opłaca.
Ale trzeba też jakby wziąć pod uwagę to, że to jest trochę jak kupowanie telewizora tylko do oglądania Netflixa. No bo mamy ekran, mamy na czym grać, ale trzeba pamiętać o tym, że żeby można było na tym grać przez chmurę, trzeba kupić PlayStation Plus Premium. Czyli tak jakby płacić abonament za to, że możemy grać. No ale właśnie w cenie tego mamy granie w chmurze, a jeżeli mamy też konsolę naszą, to możemy grać w różne popularne gry za darmo albo za jakieś grosze. A teraz kiedy się pobiera, no, pominę wam to i pokażę wam, kiedy już jest załadowane. Dobra, aktualizacja już się zrobiła, więc możemy zaczynać. Ja osobiście jestem typem gracza, który nie udostępnia ekranu ze swojej prywatnej konsoli, tylko gram z chmury, więc jestem zadowolony i wam też serdecznie polecam. Dobra, mamy to. Wciskamy i pokazuję wam, jak to działa. Sparuj z PS5. Tutaj mamy moją PS5. Bla, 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 bla. No i mamy. Tutaj mamy opcję połącz z PS5 albo granie strumieniowe w chmurze. Ja wybieram opcję granie strumieniowe w chmurze. I tutaj możemy sobie po prostu wybrać nasze gierki, w których możemy zagrać. Biblioteka i gry transmitowane strumieniowo z PS Plus. A opcje mamy tutaj. Trzeba kliknąć, bo to jest też dotykowy ekran, to jest mega spoko. Jasność, wiadomo, urządzenie PS Link i ustawienia. Mamy sieć, system, wyświetlanie, jakość, kontroler, urządzenie PS Link i granie strumieniowe w chmurze. Oraz możemy się wypisać. Tak to wygląda. Pokażemy jeszcze przyciski. Ten przycisk tu w menu nie włącza nic. On się nadaje tylko podczas gry, a ten drugi przycisk w menu też nie włącza nic. Te przyciski działają tylko w grach i w menu są totalnie bezużyteczne. A swoją drogą, jeżeli odpadnie nam drążek, to możemy te zmieniać strzałkami. Myślę, że to wszystko, co Wam chciałem pokazać. Ja ogólnie jestem zadowolony. Jeżeli macie jakieś pytania, na które nie znacie odpowiedzi, a w internecie ich nie ma, możecie napisać komentarz. Ja chętnie na nie odpowiem, albo nagram jakiegoś shortsa, który to pokazuje. Nara. A, i następny film będzie o rozpakowaniu telefonu pancernego, a później jeszcze być może nagram o mojej zrób to sam książeczce radiowej.